Czołem czołgiści! Oglądacie nowy program naszego kanału o nazwie Marzenia czołgisty. Razem będziemy w nim gdybać o najciekawszych i najbardziej ekscytujących nowinkach, jakie można sobie tylko wyobrazić. Na przykład, czy nie zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdyby do gry trafił Sturmtiger? Na pewno wielu z Was marzyło o nim w snach. Zabawny pomysł, czołg z armatą kalibru 380 mm. Jak zmieniłby grę? Jeśli spojrzymy w przeszłość, to było już kilka wzmianek o tym czołgu. Sturmtiger pojawił się w kilku filmach, był ukryty w domu na mapie Siewierogorsk. I nawet nie wspomnimy, ile plotek krążyło o jego wprowadzeniu do gry. Mimo to obecnie w grze go nie ma, ale pogdybać zawsze można. Wedle źródeł historycznych Niemcy rzeczywiście stworzyli kilka egzemplarzy. Maszyna ważyła 66 ton. O jej legendarnym uzbrojeniu nie słyszał jeszcze chyba tylko maszynista pociągu pancernego, a pociski miały masę 350 kg. Jeśli na stanowisku ładowniczego wyobraziliście już sobie strongmana z 60-centymetrowym bicepsem, to śpieszymy wyjaśnić, że do ładowania amunicji używany był specjalny dźwig. Ale przejdźmy do rzeczy. Co by było gdyby? Tego potwora jednak wprowadzili do gry. Ustalmy najpierw klasę pojazdu. Mamy tu dwa wybory, albo będzie to artyleria, albo niszczyciel. Co już wygląda znacznie ciekawiej. Musimy też umieścić gdzieś na drzewku tego niemieckiego anihilatora. Tutaj też mamy dwa warianty. Albo czołg premium 8 poziomu, albo zwykła maszyna 10 poziomu. Napiszcie w komentarzach, który wariant bardziej się Wam podoba. Ten, kto dostałby tego potwora w ręce, mógłby jednym strzałem wroga zniszczyć. Nie, złe słowo. Rozdeptać, obrócić w perzynę, zostawiając mu na monitorze jedynie kupkę popiołu. Siła rażenia Sturmtigera mogłaby sięgać 2-3 tysięcy punktów uszkodzeń, żeby przy celnym strzale rozwalić dowolną dziesiątkę, nawet Mausa. A co stanie się z małym zwiadowcą albo artylerią? W przypadku takich uszkodzeń trzeba by wprowadzić oddzielną mechanikę, że czołg się rozpada na części, które lecą w różne części mapy. Przegrany musi potem ukończyć minigrę, podczas której zbiera fragmenty maszyny i składa je później w garażu. Poza tym armata miałaby kolosalne uszkodzenia obszarowe, znacznie potężniejsze niż u artylerii wielkolufowej. Gdyby się pomylić choćby i o 5 metrów, to żaden problem. Siła rażenia i tak by zrobiła swoje. Takim sprzętem spokojnie można zgarniać jednym strzałem po 3 albo i 4 fragi. Okazuje się, że nawet nie trzeba celować. Ale oczywiście musiałyby być i minusy. Najgrubsza armata w grze miałaby swoją wysoką cenę, na przykład czas celowania.
Każdy wystrzał byłby taką małą partią jednorękiego bandyty. Przydałby się dodatkowy kontroler w formie dźwigni z takiego automatu, którą gracz mógłby trzymać po każdym wystrzale. A co w takim razie z przeładowaniem? Pamiętacie, że pocisk waży 350 kg? Czas przeładowania mógłby trwać od 40 sekund do minuty, jak u artylerii. A gracz mógłby w tym czasie zrobić wiele rzeczy. Przejrzeć nowości z internetu, zaparzyć herbatę, <laughs> wychować syna. Nikt nie strzelałby na rympał, bo przecież pocisków byłoby łącznie stuzin, ale to też wcale nie tak mało, jak wydaje się na pierwszy rzut oka. Gdy weźmiemy pod uwagę czas przeładowania i 15-minutową długość bitwy, to tuzin pocisków będzie w sam raz. A teraz wyobraźmy sobie klasyczną sytuację z losowej bitwy. Przeciwnik jest już na celowniku, idealnie wystawiony, a pełen słusznego gniewu palec wskazujący prawej dłoni zmierza ku lewemu przyciskowi myszy, wyczekując soczystej destrukcji. W tym momencie wasz sojusznik uznaje, że najwygodniej mu będzie stanąć właśnie naprzeciwko waszej armaty. Albo gdy wrogi średniak krąży wokół nieruchawego sojuszniczego niszczyciela. Chcecie mu pomóc, ale niszczycielski pocisk nie daje nadziei na przetrwanie ani wrogowi, ani towarzyszom. Macie jeszcze inne pomysły? Chcielibyście wstawić Sturmtigera do swojego garażu? Napiszcie w komentarzach. Oprócz tego dajcie znać, czy podoba się Wam nowy program. Sugestie, propozycje i nie tylko. A na dzisiaj to już wszystko. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał. Oglądaliście program Marzenia czołgisty. Do następnego razu.